Witam Was. Dzisiaj taki filmik troszeczkę z ogrodu, można powiedzieć. Mamy tutaj taką troszeczkę ziemię, ona jest tak pod skosem, tutaj idzie to wszystko. Takie, można powiedzieć, taki schodek jak gdyby. Ziemia tu jest dosyć twarda w tym wszystkim. Dlatego spróbowaliśmy sobie tutaj taki mały, fajny eksperyment, żeby to troszeczkę, można powiedzieć, wyrównać. Zrobiliśmy tutaj coś takiego. Widzicie, to jest ze starych dachówek zrobione. Wokół. Wszystko. I tu w środku jest fajna ziemia, wszystko po kolei nałożone. Ale zaraz pokażemy Wam to od podstaw, jak to po prostu zrobiliśmy tutaj. I tu obok będziemy zaraz działać. Także dobra, mamy tutaj murek zbudowany z cegieł. Tam mamy jeszcze troszeczkę cegieł, także tutaj nam zostały kiedyś czegoś. Także murek tutaj już jest zrobiony. Tak to wygląda. Tutaj już jest troszeczkę patyków w to włożone, w tą stronę, żeby to lekko też podtrzymać od razu, bo tu jest, jak widzicie, to ukośne. Troszeczkę trzeba było tutaj to wyrównać na te cegły, żeby to było równo. Ten bok za chwilkę będzie otwarty, ponieważ to będzie przedłużone w tą stronę. Pójdzie. Także dobrze, pracujemy dalej. Dobra, tak to wygląda teraz. Ściana, jak widzicie, stoi. Tutaj mamy patyki teraz. Tylko tu są takie grubsze patyki, daje się na sam dół. Na wierzch dajemy już później cieńsze, cieńsze. To jest jak gdyby taka warstwa drenażowa, można powiedzieć. I tutaj też dobrze jest to powolutku układać, żeby też nie przewrócić tego muru, bo za chwilkę to po prostu jeszcze zostanie zdeptane drewnianymi butami. Warstwa powinna mieć około trzydzieści centymetrów tutaj tych patyków. Takiej grubości to powinno być nałożone, przynajmniej my tak robimy. Dobra, teraz mamy tutaj nałożone już więcej. Tego jest teraz dużo, dużo więcej, bo to jest praktycznie na równo z tym kamieniem, jak tutaj widać. Ale to teraz będzie zdeptane, bo to musi być tak udeptane koło trzydziestu centymetrów. Teraz wchodzi traktor drewniany na to, taki walec i to ubija wszystko. <laughs> Także nie chciałbym, żeby mnie takie buty nie nadepły na bosą stopę, bo pewnie raczej by bolało. Także to teraz wszystko zostaje zmiażdżone.
I jak widzicie, wszystko zostało już ubite. Dobrze, tutaj teraz następna warstwa, którą na to daliśmy, to jest takie, można powiedzieć, siano, a właściwie nawet jest trawa skoszona, która troszeczkę w zimę gdzieś już poleżała. I jak widać, ona już jest leciutko, tak można powiedzieć, przegnita. Także to teraz daliśmy na to. I bierzemy się dalej do pracy. Dobrze, teraz troszeczkę ziemi do tego ładujemy. To jest ziemia, którą sami, można powiedzieć, wytworzyliśmy. To jeszcze jest nasz koński obornik, który tutaj był. I różnego rodzaju odpady z siana, odpady z jedzenia, różnego rodzaju takie rzeczy. To jest po prostu wszystko razem skompostowane. To się kompostowało około trzech lat, to wszystko razem. I jak widzicie, jest piękny czarnoziem, można powiedzieć. Bo tutaj mamy praktycznie samą glinę. Tutaj nie ma nic takiego, a tu jest czarnoziem. Tu nawet o, jest i glizda, która se tam jest. Był i kot. I to teraz wszystko napełniamy po prostu ziemią do pełna. I za chwilkę dalej będziemy walczyć. Pies jest taki szybki, ma tyle energii, że no, ciężko go złapać. <laughs> W kadr kamery. Chyba jestem za wolny, żeby go sfilmować. Jest i kot. Cała drużyna. Smaruszka! <laughs> Ten pies jest nadaktywny czasami. <laughs> Dobra, to już ostatnia taczka ziemi. Teraz to rozgrabniamy, żeby było fajnie równo. Troszeczkę poubijać. Już nam jakość filmu powoli ucieka, bo się zaczyna robić ciemno. Tego widzę już mrowienie na ekranie. Ale już prawie koniec.
Dobra, i to mamy przykryte teraz tutaj takim starym sianem, który przed chwilką wam pokazałem, po to, żeby to po prostu nie wysychało. To jest ważne, e, ponieważ jeżeli jest ciepło, słońce, to nam to po prostu wyschnie i ta cała ziemia i nie byłoby to chciane, także tak to można zabezpieczyć. No i tak można sobie zrobić. Tutaj fajna rzecz. Także tak to wygląda. Tak się to ma. I tu teraz można sobie różnego rodzaju roślinki już posadzić w tym wszystkim i już może to fajnie rosnąć. To jest akurat taki większy model, można powiedzieć. Pokażę wam jeszcze taki mniejszy, który kiedyś już zrobiliśmy wcześniej. Już się robi ciemno, dlatego ten obraz już tak będzie coraz gorszy. Tutaj, jak widzicie, też było coś takiego. Tu jest taki spadek. I tutaj też to fajnie wyrównaliśmy. I wyszedł nam z tego też tutaj taki fajny, mały, prosty ogródeczek. Także można z takimi schodkami pracować, że tak powiem, w różnych miejscach, jeżeli mamy krzywy teren, że można robić po prostu sobie takie schodki, ja to powiem schodki to nazwę, i wyrównywać to, i wtedy za każdym razem zdobywamy kawałek prostej e, ziemi znowu, na której już możemy coś robić. To też jest tutaj zabezpieczone. I tak to mniej więcej wygląda. Dobra, także tyle na dziś i pozdrawiamy.